Witam, tu Jimmy. Objechałeś kiedyś legendarną terenówkę. To ekstra, fajnie. Jest jednak małe ale. Do nagrania tego filmu skłoniły mnie filmy i opowieści niektórych kolegów jeżdżących w terenie. Parę razy słyszałem po imprezach offroadowych przy ognisku, że ktoś się chwali, że objechałem Jeepa Wranglera, Patrola, Toyota Land Cruisera. Widziałem również filmy, gdzie padają takie słowa. Co to znaczy objechać kogoś? W rozumieniu jeżdżących w terenie to znaczy pokonać przeszkodę, która zatrzymała innego kierownika terenówki. No ale jak to porównać, tak? Pokażę to na przykładzie. Na jednym filmie na YouTube widziałem, jak kolega jeżdżący Daihatsu Rocky się chwali, że objechał Jeepa Wranglera. On mówi, że za te Daihatsu Rocky dał 2,5 tysiąca złotych plus drugie tyle za nowe opony MTki. I on się cieszy, że objechał Jeepa Wranglera nowiutkiego za 200 tysięcy cebulionów. Okej, Jeep przyjechał nowiutki, Wrangler, fajne auto. Może nawet to był i Rubicon, ale był to Jeep fabryczny, niemodyfikowany i na oponach szosowych. Pewnie wzięty w leasing, więc właściciel tego Jeepa jeździł na pewno ostrożnie, bo jakby coś uszkodził w aucie, a jest to wtedy jego wina, jeśli by na rajdzie auto uszkodził, prawdopodobnie musiałby ten samochód naprawiać z własnej kieszeni. Po drugie, jeśli ten Jeep miał takie opony jak ja, no to mimo tego, że ja mam 100% blokady obydwu mostów, to jak wjadę w błoto, to w tym błocie objedzie mnie wszystko. Na oponach AT, już nie wspominając o MTK-ach. W MTK-ach to niektórzy nawet nie będą musieli dopinać przedniego napędu. Tutaj teraz przejechałem po polnej drodze i już mi się jakieś błoto wbiło w bieżnik. <laughs> Jakbym wjechał w jakąś łąkę, gdzie naprawdę jest kupę błota, to ta opona byłaby typu slick. By nie było żadnego bieżnika widać. Wróćmy teraz do tego Daihatsu. Daihatsu był nieco podniesiony na większych kołach MTK-ach, ale na końcowych zdjęciach z rajdu, ujęciach z rajdu, przepraszam, widać, że <laughs> uszkodził sobie plastikowe nadkole, gniótł drzwi i uszkodził przednią lampę. Więc dla mnie to on wcale nie objechał tego Jeepa, tylko uszkodził po prostu swoje auto.
Kiedyś organizowałem rajd terenowy, turystyczny, który nazywał się Wierzchowo Camp. I na ten rajd przyjechał pan Wranglerem Rubiconem na szosowych kołach i jak wjechaliśmy na płaską, błotnistą łąkę, to ten Jeep utknął. Mimo tego, że miał zapięte wszystkie blokady. Tak samo stało się z Suzuki Jimnym, który jest bardzo dobrym autem terenowym, ale też był na szosowych kołach. Teraz tutaj pokażę Wam kawałek filmu z tego rajdu. Jak widać na tym filmie, każde auto, które ma lepsze troszeczkę opony, przejeżdża ten odcinek trasy, a niestety auta na szosowych kołach utknęły. Ja w swoim Isuzu Trooperze wtedy miałem założone MTki, mimo tego, że nie mam stuprocentowych blokad mostów, no to przejechałem to tak samo bez problemów, zatrzymywałem się w tym błocie i ruszałem dalej. Na następnym rajdzie Rubicon miał już założone opony typu MT i pokonał wszystkie przeszkody terenowe bez problemów, a rajd wygrało właśnie Suzuki Jimny. Nie to akurat niebieskie, ale Suzuki Jimny podniesione o 2 cale tylko i na oponach właśnie MT. To, jak ktoś jeździ na rajdzie, to jest też zależne od tego, do czego mu służy ten pojazd, bo jeśli na rajd jedziesz samochodem, który jest używany tylko do rajdu, a do poruszania się na co dzień masz inny pojazd, no to się o nic nie martwisz. Ja kiedyś swoim Isuzu Trooperem przerobionym wjeżdżałem w każdą dziurę, bo mieszkałem w Koszalinie i pracowałem 6 km od domu, więc nawet jakbym uszkodził samochód, to do pracy bym pojechał rowerem, autobusem lub ostatecznie poszedł z buta, tak? Teraz pracuję w Berlinie, na weekend przyjeżdżam do Polski najczęściej i teraz jeśli jadę gdzieś na jakiś rajd i potem muszę 400 km po rajdzie wracać do Polski, przepraszam, do Niemiec, <laughs> no to muszę niestety jeździć zachowawczo i ostrożnie, więc jadę na rajd po to, żeby poobserwować, jak inni się bawią, pojeździć sobie po polnych drogach, leśnych drogach i spędzić miło czas w sympatycznym towarzystwie, jakie jest niewątpliwie środowisko offroadowców, tak?
Więc cieszmy się ze swoich samochodów terenowych, bądźmy z nich dumni, z każdej modyfikacji, każdej jednej. I ja nie mówię tutaj tego, żeby po to, żeby wziąć, pokazać, że jednak ten Jeep jest lepszy od tego Daihatsu Rocky, bo oba samochody są fajne, to zależy od tego, jaki mamy budżet, tak, do przeznaczenia. Jeśli ktoś ma mniej pieniędzy, no jeździ autem tańszym. Ja też jeżdżę zawsze samochodami starszymi niż 10 lat. Moja najmłodsza terenówka miała 10 lat, a najstarsza 23. Teraz kupiłem tego Jeepa, ponieważ bardzo dużo poruszam się głównie po autostradach, przez to, że pracuję za granicą. No i samochód zmodyfikowany do terenu, podniesiony na kołach MT i z wyciągarką, snorklem, no jest fajny. Jakby było mnie stać, to bym miał te dwa samochody. No ale niestety, no, życie jest takie, że jak ma się rodzinę, to trzeba gdzie indziej też te pieniądze pakować. I oczywiście ten Jeep pójdzie do góry o 2 cale, bo więcej nie ma sensu. Dostanie opony AT troszeczkę większe, no i będzie można się bawić. Pamiętajcie, bądźcie dumni z tego, co macie, cieszcie się tym, co macie. I żeby porównać dwa samochody terenowe, no to one musiałbyś, kurde, założyć podobne opony, zwrócić uwagę, czy mają podobne modyfikacje, czy nie mają ich wcale. Długość i ciężar też pojazdu jest ważny, no bo jak porównać Nissana Patrola z Suzuki Jimnym, gdzie Suzuki Jimny, tam gdzie jest potrzebne auto małe, lekkie, zwinne, przejedzie, Patrol może utknąć, tak? Tam gdzie są wielkie kolejny, potrzebny jest duży wykrzyż i duże koła, no to Patrol będzie miał lepiej, tak? To są dwa samochody, których nie da się porównać. Jeden i drugi samochód daje kupę frajdy z jazdy i kierowca i jednego, i drugiego może być dumny z tego, że ma takie auto. I cieszmy się tym, bawmy się tym. Jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Musimy pamiętać o tym, że w jeździe terenowej jest również bardzo ważne połączenie kierownicy z pedałami. To znaczy ten człowiek, który siedzi w środku, tak? Bo jeśli chcesz porównać samochód, jeden i drugi, to byś musiał najlepiej tego samego kierowcę wsadzić, założyć te w jednym i drugim aucie identyczne opony, wtedy można porównywać. Ale jaki to ma sens? Jeden lubi Land Rovera, drugi lubi Jeepa, trzeci lubi Pajero, czwarty tylko Patrol. Tak, więc jeździmy tym, co nam się podoba. Jeśli się film Wam podobał, to zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę. No jeśli się nie podobał, no to też łapki w dół, no trudno. Jakoś przeżyję. Więc pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.